Hej, witam Was w kolejnym filmiku. E, dzisiejszy filmik, jak widać po tytule, będzie to tag mój zwierzęcy przyjaciel Tiger. E, będzie to tag e, o moim zwierzaku. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I pierwsze pytanie e, jest, jak nazywa się Twój zwierzak? Mój zwierzak nazywa się Tiger. Wcześniej nazywał się Kitty, ale ym, jakoś mi nie bardzo ono się, znaczy co prawda sama je nazywa, sama go tak nazwałam, e, ale później jakoś tak y, z kolejnymi tygodniami wychodziło tak, że większość osób, kto przychodził, mówi do niego Tiger, ja do niego mówiłam Tiger, e, i w sumie bardziej mi się to spodobało, on na te imię bardziej reagował, więc y, został Tiger. Drugie pytanie. Jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? <clears throat> Jest to kot i jest rasy maine coon. Ja Wam go może pokażę, jak mi się uda. Wygląda on tak. Jest duży. <laughs> Ma taki długi ogon. Mm. A, pokaż się tutaj wszystkim. Pokaż swoje oczka. Mm? Mm, tak. Y, więc tak, y, to jest mój kotek. I trzecie pytanie. Jak długo jest już z tobą? Y, on jest ze mną ponad dwa lata. W lipcu będzie trzy lata. Y, jak znalazł się w twoim domu? Y, ja rozmawiałam kiedyś z moim wujkiem, a mój wujek y, hodował koty. I ja z nim rozmawiałam, pytałam się go tam o te koty, jakie je ma, i pytał on mnie, on mnie się zapytał, czy ja bym chciała kota. Ja mówię, że tak, chciałabym, ale nie wiem, czy moi pozostali domownicy by byli z tego powodu zadowoleni. A że mój wujek jest trochę zakręcony, więc on na to przymknął oko i za jakiś czas przyjechał do mnie, yy, zadzwonił yy, i mówi, chcesz kota? Ja mówię, no tak, chcę. On mówi, no to zaraz przyjdę. Przyszedł z takim koszykiem i w koszyku były dwa małe kotki. Właśnie był ten i była jeszcze taka jedna. E, I o, już koniec <laughs> chyba. E, I była jeszcze taka jedna i on mówi, wybierz sobie, którego chcesz. To będzie twój. No i wybrałam sobie właśnie tego pięknego mojego czarnego kotka. E, I no i tak już zostało. <laughs> E, piąte pytanie. Ile ma lat? On w marcu będzie miał trzy lata.
Szóste. Co jest dziwnego w charakterze twojego zwierzaka? Hm. Coś dziwnego? Mm, może to, że bardziej reaguje na fiukanie niż na y, zawołanie kici kici. Więc jak do niego się fiuka i na przykład woła się go na jedzenie, Tiger chodź, to się wtedy nie mówi kici kici, tylko się fiuka. E, więc to jest takie dosyć dziwne. Co jest jeszcze dziwnego? Y, czy może nie jest to na tyle dziwne, ale akurat y, dla tej rasy to jest normalne, ale dla niektórych jest to y, dziwne, y, ponieważ mój kot nie lubi się przytulać. Teraz, co widzieliście, y, jak siedzi na moich kolanach, to jest naprawdę długo, bo on, <laughs> jego nie można wziąć na kolana i on się położy na kolanach i będzie spał. On non-stop y, posiedzi chwilę tak, pogłaszczę go i on za chwilę ucieka, już, już nie chce w ogóle siedzieć, odpycha się łapkami, y, kręci się i tak dalej. Jak on gdzieś leży, czy leży na łóżku, czy na swoim pudełku, to gdzieś po prostu, gdzie leży, odpoczywa, śpi, czy na łóżku mnie się położy, to ja go mogę pogłaskać, mogę się do niego poprzytulać i tak dalej i on leży spokojnie, ale jeśli go chcę wziąć na kolana czy na ręce, no to on dłużej niż minutę, dwie, to jest, co ja mówię, nie, w ogóle minutę, dłużej niż minutę to on nie wytrzyma. I chyba to są takie rzeczy, no. Poza tym to chyba nie ma. Może y, jeszcze fakt, że y, cały czas się myje. Cały czas. Ja go dotknę, on właśnie teraz, słuchajcie, siedzi za mną i się myje. Ja go tylko dotknę, raz go mogę tak, wiecie, palcem dziubnąć, on się momentalnie zaczyna myć w tym miejscu, więc jest taki, ym, moi znajomi mówią na niego panicz albo czyścioch, <laughs> bo on non stop się myje, cały czas, także to jest dosyć dziwne, no bo wiadomo, koty się lubią myć, ale on to robi cały czas. Mm. Kolejne pytanie, co, co twoja relacja z zwierzakiem dla ciebie znaczy? Słuchajcie, znaczy to dla mnie bardzo dużo, bo ja od małego już miałam zwierzęta i, i zawsze byłam jakoś zżyta z tymi zwierzętami. Nieważne, czy to były psy, czy to były świnki morskie, króliki, chomiki, myszy, rybki <laughs> i tak dalej. Miałam naprawdę dużo zwierząt. To zawsze one były przeze mnie tak traktowane jak, jak domownik i ja nie pozwoliłam, żeby temu zwierzakowi zrobić krzywdę. Jak ktoś na niego, nie wiem, no krzyknął, wiadomo, zwierzę coś źle zrobi, no to trzeba go w jakiś sposób poinformować go, że, że źle zrobił i jakoś trzeba temu zaradzić, żeby nie robił tak ponownie, ale nie wyobrażam sobie, jak można zwierzaka, nie wiem, bić, rzucać w nim czymś, w niego czymś. Także dla mnie to jest, coś takiego jest po prostu niedopuszczalne i ja na coś takiego nie pozwolę. Ja nigdy nic takiego nie robiłam.
A poza tym wiecie, no to jest takie, takie fajne, jak ma się takiego właśnie futrzaka. Można z nim spędzić czas, on od ciebie jest z tobą, przychodzi do ciebie, jak ty go zawołasz. Kiedy mu jest źle, czy czegoś potrzebuje, on do ciebie idzie i, i ciebie informuje o tym. Ja na przykład y, wiem, kiedy on jest głodny, kiedy mu się chce jeść, po prostu on pokazuje to, y, informuje w zupełnie inny sposób, jak się załatwia. Ja wtedy <laughs> wiem, że muszę posprzątać, bo też mnie przyjdzie i poinformuje po prostu o tym. E, także to jest takie, myślę, że to jest takie fajne i jeśli powiedzmy siedzę sama w domu, tak nie mam do kogo się odezwać, no to zawsze mogę pogadać sobie z kotem. A on wtedy siedzi i kiwa głową. <laughs> E, dobrze, y, kolejne pytanie. Najmilsze wspomnienia związane z twoim zwierzakiem. W sumie każdego dnia coś się takiego fajnego mm, wydarzy i zdarza się. No tak, tak mi się wydaje, że, że codziennie jest coś nowego, tak? Jednego dnia bawię się z nim e, w jakiś fajny sposób, tak? I on coś śmiesznego robi. Drugiego dnia ja z nim rozmawiam i on za każdym razem odmiałkuje mi. E, trzeciego dnia się bawimy, w, nie wiem, laserkiem czy czymś takim i on też się fajnie bawi, albo bardziej on lubi, słuchajcie, bawić się centymetrem takim e, krawieckim, taką miarką krawiecką, więc ja mu wtedy tak podrzucam, <laughs> a on się wtedy tym bawi. I jak widzi tylko to, to od razu już leci, już chce się bawić tym. No to chyba takie rzeczy. Ja ostatnie pytanie, jak nazywasz swojego zwierzaka? Po prostu Tiger. Albo kot. Kocie, chodź tutaj na przykład. A tak to w sumie to nic. Wcześniej go jeszcze kiedyś nazywałam Stefan. Pamiętam, że do niego wołałam Stefan i, i całkiem nieźle na to reagował, ale później jakoś mi się odwidziało i teraz przeważnie jak wołam, to wołam tylko Tiger albo, e, albo kot, kot. No mówię do niego, zwracam się po prostu, kocie, chodź tutaj albo coś takiego. E, tak to żadnych innych... Um, nie, nic innego już na niego inaczej nie mówię. No, także, także to jest to, co, czy coś jeszcze mogę Wam o nim powiedzieć? Um, on ma bardzo długą sierść. E, I może zauważyliście, on ma, od spodu ma dłuższą jeszcze sierść niż y, na, na zewnątrz.
I, i ostatnio go próbowałam czesać, bo nie robię tego często, pomimo że on ma długą sierść, to, to nie ma z nią takich aż problemów. Jeśli chodzi o jakieś kłaki i tak dalej, raz na jakiś czas go wyczeszę, ale słuchajcie, kiedyś um, ja, ja go czesałam, to nie było z tym problemu, a ostatnio jak go czesałam, to on przez, słuchajcie, pół godziny jak ja go czesałam, bo czesałam go delikatnie, nie, nie, nie szarpałam go ani nic, także no to jest taka normalna, optymalna, ym, optymalny czas, jaki poświęcam kotu na, na szczotkowanie go. On, słuchajcie, przez całe te pół godziny miauczał. Cały czas. I było miau, miau, miau. Ja się już śmiałam, bo, bo ja nie <laughs> wiedziałam, co na dobrą sprawę mu jest. A jak prze-, z, tylko że znowu jak ja go czesałam, to on miauczał. A jak przestawałam go czesać, bo myślałam, nie wiem, czy go coś boli, czy coś mu jest. Jak go przestawałam czesać, czyli szczotkę kładłam na ziemię, tak, to on mnie automatycznie y, chciał ugryźć y, i, i brał tą tak jakby szczotkę pyszczkiem, żebym ja go dalej czesała. Także no, to było <laughs> dosyć dziwne i śmieszna była sytuacja. Y, I jeszcze co mogę Wam powiedzieć, co mu daję do jedzenia? Ja mu daję... Y, w sumie powinnam mu dawać y, karmę do jego rasy dostosowaną, czyli dla maine coonów, y, ale ja tego nie robię. On od małego dostawał Whiskasy y, i daję mu codziennie y, suchą karmę razem z takimi, powiedzmy, karmą odkłaczającą też z Whiskasa y, oraz y, mokrą karmę tam parę razy w tygodniu, dwa, trzy razy w tygodniu, w zależności od tego, jak tam to wygląda sytuacja u niego. I to jest wszystko, słuchajcie. To był mój tag. Mój kotek, który sobie tam jeszcze leży za mną. Już go nie <laughs> będę męczyła, bo to się może skończyć źle. E, więc e, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. E, ja chętnie zobaczę odpowiedzi na ten tag. Jeśli macie, to możecie podesłać. E, I ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!